Hej, witajcie na kanale Basia w Ketozie, z tej strony oczywiście Basia. Dzisiaj Was zapraszam na kolejny odcinek świąteczny, a mianowicie będziemy dzisiaj robić pasztet. Będzie to pasztet z drobiowej wątróbki razem z pieczarkami, cebulą, dodatkowo z dużą ilością czosnku, majeranku i soli, pieprzu w sumie. Jak zrobić? Bardzo prosto, ale jeżeli tego typu filmy Wam się podobają, to oczywiście chcecie ich jeszcze więcej, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zostawienia łapeczki w górę, komentarza tam na dole. Może dzisiaj być pasztet pieczony na przykład. Do zrobienia świątecznego pieczonego pasztetu będzie nam potrzebne 600 g wątróbki, jedna cebula, dwie pieczarki. Dodatkowo ja będę używała już ugotowanego mięsa z rosołu do rosołu. Kochani, przygotowanie już rozpoczęłam troszkę wcześniej, bo ugotowałam sobie rosół, w którym było po prostu mięso. W moim przypadku były to 3 pałki plus 2 golonki. Warzywa odrzuciłam, zostawiłam same mięso, które będę za momencik jeszcze obierać sobie z kości, ale w międzyczasie na smalcu będę smażyła wątróbkę. Grzeję patelnię, wrzucam na smalec wątróbeczkę. Za moment się widzimy. Jeszcze sobie też w międzyczasie pokroję oczywiście pieczarki i cebulę. Jak będę miała wszystko przygotowane, to wracam do Was.
A few moments later.
Kochani, wątróbka już zaczyna dochodzić, więc ja sobie włączam piekarnik. Piekarnik będę grzała na 180 stopni z termoobiegiem grzanie góra-dół, chyba tak się mówi dokładnie, więc właśnie sobie ustawiam. No i za moment wyciągnę właśnie sobie moją wątróbkę, przerzucę do blendera i na te miejsce wrzucam pieczarki razem z cebulą, żeby je obsmażyć. Cebulę starajcie się pokroić w takie naprawdę drobną kosteczkę, taką bardzo malutką, cieniutką, żeby ona po prostu w tym pasztecie nam nie przeszkadzała. Pieczarki razem z pokrojoną cebulą zostawiam na patelni tak, żeby wypiły do końca ten smalec, który nam został jeszcze z wątróbki. W tym momencie będę, kochani, mielić wątróbkę na emulsję, na gładką masę, ewentualnie minimalnie podlewając bulionem z rosołu. Zobaczę, jaka będzie dokładnie konsystencja. I ja to mięso, które miałam z rosołu, rozdrobniłam je dosyć mocno ręcznie, także wygląda coś takiego i to sobie po prostu razem będziemy zapiekać. Będę też dodatkowo sobie jeszcze za momencik przyprawiać, więc teraz czekam na cebulę z pieczarkami, no i mielę naszą wątróbkę. Oczywiście, jeżeli chcecie, żeby wasz pasztet nie miał tych takich, powiedzmy, w środku farfocli, no to wtedy możecie oczywiście sobie wszystko razem zblendować. No mi ta konsystencja akurat będzie bardziej odpowiadała, dlatego też w ten sposób robię. I łączę sobie jedno mięsko z drugim. I kochani, będę przyprawiała solą.
Tej soli tutaj trzeba dać też troszeczkę więcej. Do tego pieprzu, czosnek niedźwiedzi, zwykły czosneczek, majeranek i dodaję nasze pieczareczki razem z cebulką. Wszystko muszę do porządku wymieszać. I teraz w tym momencie mamy dwie opcje. Pierwsza jest, możemy go sobie przełożyć do słoików, troszkę podgotować, tak żeby zapasteryzować sobie go w słoikach. Druga opcja to jest pieczenie, które ja będę robić. Będę sobie wrzucała je do piekarnika na 180 stopni, około pół godzinki. Zobaczę, jak będzie za pół godziny wyglądało. Jeżeli coś, to jeszcze chwilkę sobie go upiekę. Jak się upiecze, to się widzimy. Pamiętajcie o tym, żeby sobie sprawdzić, czy smak Wam odpowiada, czy jest wystarczająco słony, czy jest dobry. Tak, żeby po prostu później nie było za późno. <laughs> Okej, także widzimy się za niedługo. Przygotowałam się do wyciągnięcia właśnie naszego pasztetu, także wygląda rewelacyjnie. Naprawdę wygląda fajniutko, jest spieczony subcio. Okej, także biorę Was, pokazuję Wam, jak wygląda. No i moi drodzy, jeżeli tego typu filmy Wam się podobają, chcecie ich jeszcze więcej, chcecie mnie zmotywować, zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapeczki w górę, no i komentarza standardowo dla statystyk. Możecie udostępnić na przykład mój film. Trzymajcie się cieplutko, pa, pa, hej!